Tablicę, kiedy jest rzut, ale też później przez to jest słaby powrót do obrony. Cowels, no i pierwsza jego trójka dzisiaj, prosta. Tylko jeden rzut celny, ale świetnie Kostek zawalczył o piłkę. Kostrzewski, Cowels i kolejna jego trójka. I o czas prosi trener Majewski. Dambrauskas szuka tutaj miejsca, aby gdzieś wejść pod kosz, ale decyduje się na rzut z pół dystansu i trafia. Po takiej zasłonie od Dylewicza. Cowels jeszcze raz, jeszcze raz za trzy. Ale dlaczego był przy nim Filip Dylewicz? To ktoś inny powinien być przy tym zawodniku. dziewięć punktów przewagi. Teraz przekazywanie sobie piłki z ręki do ręki, ale traci ją Dambrauskas. Cowels jeszcze raz. Niewiarygodna seria. Co tu się dzieje? Czwarta trójka Cowelsa i jeszcze raz prosi o czas Łukasz Majewski. Wszyscy. Jest jeszcze raz Cowels, jeszcze raz z tego samego miejsca. Trafia! <laughs> Ta trójka wpada. Co tu się dzieje? Piąta trafiona trójka przez Cowelsa.